Jak dobrze, że ten europejski klejnot mamy tak blisko i że jest tak łatwo osiągalny. W tym odcinku zapraszamy Was na subiektywny przegląd ciekawych miejsc i zakątków stolicy Czech, który powinien spodobać się zarówno debiutującym, jak i planującym powrót do tego pięknego miasta. Gotowi? Dowiecie się, ile lat ma ten zabytkowy tramwaj, którym wciąż można jeździć po mieście, skąd płynie i ile kosztuje ten niezwykły świąteczny rejs statkiem po Wełtawie, gdzie znajduje się najstarsza świątynia Pragi, czy to prawda, że najpotężniejszą Polką w historii była Prażanka, no i oczywiście jak wyglądają praskie jarmarki, nie tylko z góry, czyli co warto spróbować i za ile.
Cześć, tu Ania.
Dzień dobry. I Marcin, czyli Wędrowne Motyle.
Witamy Was z Pragi. Z Pragi, która jest piękna o każdej porze roku i zawsze. Natomiast w tym okresie przedświątecznym jest szczególnie piękna, ponieważ są tu jarmarki, a ulice są pięknie przystrojone.
Niech Was nie zwiedzie widok za naszymi plecami. Zimowo może chwilowo nie jest, ale ponieważ jesteśmy tutaj już po raz szósty albo siódmy, a to zobowiązuje, oczywiście umieścimy w tym odcinku kilka miejsc też nieoczywistych, które warto zobaczyć, niekoniecznie tylko zimą.
Zapraszamy.
Do Pragi przyjechaliśmy pociągiem prosto z Katowic. Podróż trwała około pięć i pół godziny, bilet kosztował około sto dziesięć złotych, w kolejowym magazynie natomiast sporo artykułów o Polsce. Przyjechaliśmy dość późno, około dwudziestej drugiej, więc tylko zameldowanie w hotelu i czas na sen, bo jutro program bogaty. W tym miejscu powinno być trochę historii Pragi i jej założenia, ale to już chyba u nas było i to nie jeden raz i nie tylko na kanale. Co ciekawe, Praga obecna istnieje od dopiero osiemnastego wieku w wyniku połączenia kilku organizmów miejskich w jeden. Przemyślidzi założyli osadę już w wieku dziewiątym. Legenda upomina się o książeczkę Libusze. Czesi ze wszystkim byli o jeden wiek szybciej od Polaków. Ale w alfabecie mitycznych królów my jesteśmy pierwsi, bo oni mają kroka, a my mamy kraka. Kroków nabijemy na tym pobycie około siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale najpierw komunikacja publiczna. Wykorzystujemy fakt, że mieszkamy przy zielonej linii metra. Jedziemy rześkim zimowym porankiem tutaj, czyli zaczynamy od klasyki, aczkolwiek aura zimowa tego dnia niekoniecznie występowała. Oczywiście wśród tych wizyt trafiła nam się jedna bardzo zimowa, gdy miasto przysypane zostało śnieżną kołdrą, wszystkie złote odcienie schowane zostały pod popielatymi, białymi, błękitnymi. Wracaliśmy wtedy z wiecznie zimowej krainy, czyli Szumawy, ale takich zim już często raczej spodziewać się nie możemy. Jednakże niezależnie od pogody, czy to jest biała zima, czy to jest e, zielone lato, czy nawet mglista szara jesień, Praga zawsze prezentuje się dobrze, zwłaszcza stąd, gdy się wejdzie starozameckimi schodami na Hradczany i zobaczy malą stronę. Ciekawostka, opis jest tylko po niemiecku i włosku tej lunety.
E, Włochów sporo, zresztą słyszycie w tle. Do tematu włoskości jeszcze wrócimy właśnie przy okazji Małej Strany. Wykorzystujemy fakt, że to dopiero po godzinie dziewiątej. Turyści kończą śniadania w hotelach, wycieczki grupowe jeszcze nie rozpoczęły się, słynna Złota Uliczka, jak i wtedy w śniegu, tak i teraz pustawa dość, praktycznie tylko do naszej dyspozycji.
Jak pusto, to się często nie zdarza. Tak jak już wielokrotnie mówiliśmy, ponieważ wielokrotnie jesteśmy w Pradze, Złota Uliczka była zamieszkiwana przez, jak sama nazwa wskazuje, złotników. A ci złotnicy byli głównie Żydami. W związku z tym znaleźli tutaj takie dobre schronienie i miejsce w tych małych domkach przylegające do zamkowych murów.
Dlaczego Pragę nazywa się miastem stu wież? To chyba jasne, gdy tylko spojrzy się na nią z każdego wyższego punktu w mieście. No a bez wątpienia najbardziej charakterystyczną, emblematyczną, spektakularną jest wieża, a właściwie wieże, i to właściwie trzy, czyli katedry praskiej. Za chwileczkę tam wejdziemy, bo chcieliśmy się przywitać bardzo godnie z Pragą, czyli właśnie od wzgórza Hradczany, które oczywiście odwiedziliśmy i to chyba nawet trzy razy, ale bez kamery, niesłużbowo, tak bym to powiedział, także teraz pierwszy raz z kamerą. I jeszcze zobaczcie przy okazji, tak gdzieś godzinę po wschodzie słońca albo przed, można też mówić, że to nie tylko miasto wież, ale właśnie złote miasto, bo jest pięknie obleczone w te płaskie światło poranne. Biorąc pod uwagę wieże, przypory, witraże, ogrom budowli i jej styl na wzór najwspanialszych francuskich katedr, to nasze subiektywne zdanie oczywiście, jest to najpiękniejszy kościół gotycki całej Europy Środkowej. Tak naprawdę katedra Świętego Wita powinna być nazywana W W W, bo jest katedrą pod wezwaniem Świętego Wita, Wacława i Wojciecha. Na dodatek, słuchajcie, podobnie jak Wenecjanie, którzy wykradli ciało Świętego Marka w Aleksandrii, Czesi za sprawą najazdu dość poważnego księcia Brzetysława na Polskę, konkretnie Wielkopolskę, wykradli ciało świętego Wojciecha, żeby tutaj sprowadzić. Taka, taka ciekawostka. Natomiast jest to niesamowicie fantastyczny kościół, który ma też bardzo ciekawą polonikę. Spoglądam, bo ona znajduje się w najbardziej centralnej części tej świątyni. Chodzi o mauzoleum królewskie, w którym spoczywa cesarz Ferdynand, którego żoną była zapomniana trochę polska księżniczka, potem królowa, cesarzowa w pewnym sensie Anna Jagiellonka. Cesarz bardzo ją kochał. To było bardzo udane małżeństwo, więc zażyczył sobie, aby razem spocząć po śmierci. Anna Jagiellonka wybudowała też na tyłach Hradczan taki swój letni pałacyk w stylu włoskim. Kolejny Wątek włoski nam się kłania. Słońce wstaje nad wieżami i dymiącymi kominami, rozpina się, rozciąga leniwie, przebiega po dachach, w tym złotym narodnego diwadla, wbiega żwawo po starozameckich schodach z nami na Hradczany właśnie. Gdy zdobędziemy już bilet na tak zwany mały okruch po Hradczanach i zwiedzimy wnętrza Starego Pałacu Królewskiego, gdzie spojrzymy na kopie regaliów czeskich oraz podejdziemy pod jedno z najsłynniejszych okien historycznych defenestracji praskiej oraz zachwycimy się bez wątpienia pięknie oświetloną, spektakularną gotycką salą władysławowską, czyli króla Władysława Jagiellończyka, to na końcu nie zapomnijcie zajrzeć do Bazyliki Świętego Jerzego. Tutaj można się nieźle nabrać, bo za barokową zwykłą fasadą kryje się jeden z najstarszych z kolei kościołów Europy Środkowej, romańska budowla pochodząca z dziewięćset dwudziestego roku. Jeszcze tylko małe przypomnienie, że brama Macieja na Hradczany to nic innego jak łuk triumfalny <laughs> i możemy iść dalej.
Jesteśmy tu po raz pierwszy, a dosłownie za chwileczkę na wieży tego barokowego kościoła i klasztoru praskiej Lorety rozbrzmieją dzwony, mnóstwo dzwonów.
A oto słońce Pragi, czyli zdobna wieloma diamentami monstrancja, którą można tu zobaczyć. Wbrew pozorom nie chodzi o czeskiego króla słońca, czyli, no właśnie, jego. Rudolf drugi sprowadził do Pragi setki, a nawet tysiące Włochów, głównie artystów, rzemieślników, doradców, wtedy najlepszych fachowców we wszystkim. Założona wtedy została dzielnica włoska, Vlaska. To określenie ze staroczeskiego, które przetrwało dziś jedynie w języku polskim właśnie, włoska. Istnieje do dziś, jak i szereg włoskich nazw w przylegającej do wzgórza Petřín dzielnicy włoskiej. Zresztą sami widzicie.
Bardzo, bardzo lubimy Malą Stranę. Pamiętamy, jak piętnaście lat temu z plecakiem przejechaliśmy przez prawie całe Czechy. Spaliśmy przy moście Karola za czterdzieści złotych chyba. To ogromne wrażenie zrobił na nas poranny spacer po tej dzielnicy, czyli po drugiej stronie Wełtawy. Dzielnicy, być może dlatego nam się tak spodobała, która do dzisiaj ma trochę takiego włoskiego fleru. Nie bez przyczyny, ma na to papiery, za chwileczkę powiemy dlaczego. Ha, pijemy sobie sycylijską kawę Sinero w starej Radnicy, czyli w starym ratuszu, bo to było kiedyś osobne miasto, które dzisiaj jest kawiarnią.
Pragelina. Ale to nie o to chodziło.
Co ciekawe, najgłośniej słyszanym przez nas językiem w tym czasie był właśnie włoski obok czeskiego. Aczkolwiek w tym punkcie widokowym, jednym z najlepszych w Pradze notabene, zwłaszcza wiosną, poprzedziły nas dwie bardzo duże wycieczki polskie.
Zobaczcie, jak strategicznie są położone hradczany z katedrą na czele. Właściwie stamtąd rozpościerał się widok na średniowieczną Pragę. Tak jak już powiedzieliśmy, w średniowieczu jedno z największych miast Europy. Natomiast tutaj w tej niecce widzimy właśnie malą stranę. Tam jest wzgórze Petřín z repliką wieży Eiffla, czyli rozchlebną petrzyńską, z której można zjechać funikularem. Funicolare, znowu włoska nazwa, akurat chwilowo jest w remoncie, ale warto tutaj zajrzeć i warto też zajrzeć do klasztoru oraz na pętlę <laughs> tramwajową obok.
Startują stąd perełki dla miłośników tramwajów, niektóre nawet ponad stuletnie.
Linia numer dwadzieścia trzy, tramwaj retro. Jak widzicie, bardzo fajnie się prezentuje, ale czekamy na jeszcze starszy, jeszcze bardziej retro. W ramach Prague Visitor Pass można nim jeździć przez dwadzieścia cztery godziny za darmo, także czekamy. Kilka przystanków dojedziemy chyba na obiad. Generalnie, jak widzicie, Praga jest ciekawym miejscem dla miłośników zbiorkomu, a to trzeba sobie koniecznie wpisać na listę, gdy się jest miłośnikiem komunikacji publicznej. To nie była ta pętla, jednak dla baczów.
Tramwaj kursuje na linii czterdzieści dwa. Wagon, w którym się teraz znajdujemy, pochodzi z roku tysiąc dziewięćset piętnastego. Miał jednoczęściowe drzwi przesuwne i elektromagnetyczne hamulce. Jeszcze starsza jest jednak Tatra z tysiąc dziewięćset piątego roku, być może najstarszy pojazd tramwajowy w Europie wciąż na służbie. Cała podróż wzdłuż Starego Miasta i powrót na pętlę może nam zająć nawet ponad godzinę. Całością zajmuje się grupa pasjonatów, głównie studentów. Jeśli chodzi o obiad, to wysiadamy na Józefowie, czyli dawnej dzielnicy żydowskiej, chociaż niekoniecznie dawnej, gdzie w restauracji U Golema posmakowaliśmy koszernej kuchni żydowskiej, gdyż nie bez powodu jest tu jeden z największych wyborów jej w Europie. Ania teraz powie coś o synagodze Staronowej, pięknej gotyckiej przedstawicielce licznych praskich synagog.
To jedna z najstarszych zachowanych, autentycznych synagog w całej Europie. Została zbudowana w trzynastym wieku. Przez wiele, wiele lat była to główna synagoga dla zamieszkującej tutaj na tym obszarze społeczności żydowskiej. No i właśnie to miejsce jest idealne, żeby przypomnieć legendę o Golemie.
Praski golem wywodzi się z żydowskiej kabały. Opowiada o monstrum z gliny, który ożywa i wyrywa się spod ludzkiej kontroli, ale niedawno dowiedzieliśmy się, że bohater tej legendy Rabin, słynny alchemik i mag, pochodził tak naprawdę z Poznania i tam miał już eksperymentować z golemami. Synagogi w Pradze, które można zwiedzać w tej dzielnicy, to też na przykład synagoga Pinkasowa z cmentarzem albo synagoga Majzelowa i zdobna, dość duża synagoga hiszpańska. A to pomnik Franza Kafki przy niej, chyba najsłynniejszego na świecie praskiego Żyda. Dzień bardzo krótki, więc ujęcia kręcone były w tym przypadku w dwa różne dni, ale scenariusz musi się zgadzać. Wróćmy jeszcze raz na chwilę na zachodni brzeg Wełtawy.
Czy w Pradze możemy zwiedzać wyspę? Oczywiście, że tak i to nie jedną. I generalnie nie chodzi mi nawet o Strelecki Ostrów, który znajduje się teraz za statkiem, który tutaj przepływa, tylko miejsce, w którym się znajdujemy właśnie na terenie jeszcze Malej Strany, to jest wyspa Kampa, czyli w wolnym tłumaczeniu Kępa. Wyspa jest sztuczna, powstała przez odcięcie od Wełtawy, gdy człowiek stworzył młynówkę, część praskiej Wenecji. Jak widzicie, przyjemnie jest tutaj przyjść po południu, pospacerować bez tłumów i z widokiem na Stare Miasto, most Karola i oblewana złotym światłem Praga. Tak się właśnie prezentuje.
I dopnijmy tylko wątek religijny trzecią, współtworzącą miasto Praga religią.
Betlemskie Namesti. Słowo jak najbardziej i miejsce powinno się skojarzyć z tym czasem, ale zostawmy, chociaż w sumie w podziemiach widocznej za moimi plecami betlemskiej kapli można zobaczyć przepiękny mikrotarg, taką wystawę rękodzieła, słodkości, wszystko inspirowane właśnie betlemkami, betlejemkami, czyli szopkami i Bożym Narodzeniem. A kaplica, o której wspomniałem, gotycka, jest kaplicą bardzo ważną z punktu widzenia historii husyckiej Pragi. A kto czytał trylogię Sapkowskiego, ten już wszystko wie, o co chodzi. Jan Hus w tym miejscu wygłaszał bardzo sążniste kazania, a wnętrze miało być surowe, gotyckie, żeby być w kontraście do coraz bardziej pęczniejącej dodatkami sztuki katolickiej, <laughs> jeśli można tak powiedzieć.
Miło jest spojrzeć na miasto z nieco innej perspektywy, w tym przypadku z perspektywy łodzi, która będzie sunęła po Wełtawie. No właśnie, za chwilę złota godzina w Złotym Mieście i na Złotej Rzece. Chodźmy, chyba już czas na nas.
Szukając kursów statków po Wełtawie w tym okresie, zwróćcie uwagę na kursy adwentowe czy też wanocne z piernikami, ciasteczkami, gorącym winem w pakiecie, zawsze coś miłego więcej. I mamy nadzieję równie pięknymi warunkami świetlnymi, jakie nam przypadły właśnie po godzinie piętnastej. Tylko spójrzcie, czyż istnieje jakakolwiek przeszkoda, by zakochać się w Pradze po raz kolejny, nawet za siódmym razem? No, jak i w dobrym małżeństwie. Nie, nie istnieje taka przeszkoda.
Przepiękna atmosfera, prawda? Doczekaliście się. Oto wątek czysto świąteczny i jarmarkowy. Zacznijmy od wejścia, to znaczy wjechania na wieżę ratusza staromiejskiego.
Świąteczny i zimowy czas, no to oczywiście jarmarki bożonarodzeniowe czy też adwentowe, których w Pradze jest przynajmniej kilka. Na przykład na placu Wacława, na placu Karola, na placu Republiki, czy ten najsłynniejszy, który widzimy teraz z wieży ratusza, czyli na rynku staromiejskim. Niektóre z nich, między innymi ten właśnie, są czynne do szóstego stycznia, więc być może uda Wam się jeszcze w tym sezonie zimowym odwiedzić Pragę i ten cudowny jarmark. A co tutaj można wypić i zjeść? No wypić klasycznie grzane wino, poncz, grzane miody, ciepłą czekoladę, a zjeść na przykład szynkę praską. To jest taka szynka, która wcześniej była nieco wędzona, potem gotowana, a potem już tutaj na jarmarkach pieczona na ogniu, na grillu. I to jest właśnie typowy przysmak praski wymyślony w dziewiętnastym wieku przez rzeźnika pochodzącego stąd. Natomiast jeśli chodzi o słodkie przysmaki, no to trdelnik. Ten nie został tutaj wymyślony, bo jest to wymysł rodem ze Słowacji, a wymyślony przez Węgra, ale bardzo się tutaj przyjął na jarmarku w Pradze, chociaż nie tylko, bo wszędzie tak naprawdę, a jego zapach unosi się w powietrzu wszędzie. My mamy klasyczny, mięciutki, drożdżowy, bardzo słodki, dobry.
Mm. Bardzo chude.
Ceny wyświetlają się na grafikach, sami ocencie, czy w kontekście tego, że to właśnie Praga, słynna Praga, te ceny są wygórowane czy rozsądne, ale dość dobrym rozwiązaniem i pozwalającym na dużą kontrolę wydatków jest fakt, że wiele rzeczy kupujemy tutaj na wagę, jak na przykład wspomnianą szynkę czy naprawdę bardzo dobre haluszki. A teraz jeszcze przykłady innych praskich jarmarków bożonarodzeniowych, gdzie na ogół spotkacie dużo mniejsze tłumy i mniej turystów, więcej Czechów. Náměstí Míru, Wciśnięty pomiędzy bramę prochową, a również uroczo w środku przystrojone centrum handlowe Palladium, to miejsce, gdzie usłyszeliśmy najwięcej języka czeskiego. No i położony tutaj obecny dom, jak zawsze zachwyca swoim splendorem. Wacławskie Náměstí, podłużny jak forma tego placu w tym miejscu, Mariańskie Náměstí przy operze z mikroskopijnym jarmarkiem z dobrą medowinką, czyli ciepłym miodem pitnym. Ale skoro już to nie te lata, nie będziemy spędzać czasu na mieście do północy. Rano trzeba wstać, jeszcze tylko próba synchronizacji zegarków z Orlojem i wracamy. Drogi Karolu, w istocie most twojego imienia to prawdziwy artefakt Pragi, jeden z największych i najpiękniejszych na świecie, ale dziś, żeby go obejrzeć w swobodzie, trzeba wcześnie wstać, choć inni mają ważniejsze misje do wykonania. My tylko powiedzieć kilka słów.
Nie ma chyba nic bardziej symbolicznego i znanego w Pradze niż most Karola, czyli czternastowieczny kamienny most, który spina dwa brzegi rzeki Wełtawa. No ale nie jest łatwo być tutaj samemu, nie jest łatwo też tutaj ominąć tłumy, no chyba że przyjdzie się tutaj wcześnie rano, albo przynajmniej dość wcześnie rano, tak jak my dzisiaj i nie tylko dzisiaj.
Skalę tego dokładnie widać z malostrańskiej mosteckiej wieży, pięknej dwuczłonowej u zachodniego końca mostu. Tłum gęstnieje z każdą minutą, by około godziny dziesiątej już dawno po śniadaniach stać się po prostu wypełnionym całkowicie. Korespondencyjnie zerkamy z tej wieży na następną, jeszcze mniej znaną, bo niekoniecznie dostępną dla każdego po drugiej stronie rzeki. Tuż obok mostu Karola od strony Starego Miasta wznosi się kompleks budynków należący kiedyś do jezuitów, którzy prowadzili tutaj kolegium. To wspaniałe Clementinum, którego nazwa wzięła się od kaplicy świętego Klemensa. Jezuici zostali sprowadzeni do Pragi w wieku szesnastym z wiadomych przyczyn, jako oręż.
No i rzeczywiście po niedługim czasie ten kompleks został rozbudowany, a to miejsce stało się nie tylko ważnym ośrodkiem kontrreformacji, ale także edukacji w Czechach. Dzisiaj część tych budynków można zwiedzać. W jednym z nich znajduje się przepiękna barokowa biblioteka. Dzisiaj jest to siedziba Biblioteki Narodowej Czeskiej, która gromadzi mnóstwo cennych manuskryptów, dokumentów, ksiąg. Ponad sześć i pół miliona woluminów. No i musimy się do czegoś przyznać. Mimo tego, że byliśmy w Pradze wiele razy, to tutaj jesteśmy po raz pierwszy, właściwie we wnętrzach tego budynku, czyli w tej bibliotece będziemy po raz pierwszy. A do jeszcze jednego budynku, który znajduje się w tym kompleksie, to znaczy kościoła Świętego Salwatora, czyli Zbawiciela, udamy się później, wrócimy tutaj w zupełnie innych okolicznościach.
Zwiedzający wnętrza i oglądający bibliotekę mogą też odnaleźć Mikołaja Kopernika i śladem słynnych Tycho Brahe, Jana Keplera wejść na wieżę astronomiczną, z której korzystali naukowcy i obserwatorzy gwiazd w czasie Złotego Wieku Pragi. Oto niesamowity widok z tej wieży w cztery świata strony.
Widać wzgórze Hradczany właściwie tak jakby na wyciągnięcie ręki.
Ale nie tylko. Widać wszystko, bo jesteśmy centralnie w sercu miasta, ale na tyle blisko rzeki, by objąć całą średniowieczną Pragę wzrokiem.
Zastanawiam się, czy widać Wyszehrad. I chyba tak. Tutaj wieża pokazuje tam w oddali Wyszehrad. Pytam nie bez przyczyny, bo dzisiaj jeszcze się tam wybierzemy, gdyż nie ma pełnej wizyty w Pradze i zanurkowania w historię miasta bez wizyty w Wyszehradzie.
Ostatni raz tak chwalimy pogodę w trakcie, bo wczesnym popołudniem w czasie nagrywania Wyszehradu już tak nie było, zaniosło się na deszcz, a dokładniej wzgórza Wyszehrad, co dobitnie pokazują długie i wymagające schody z poziomu rzeki, jednak wynagradzające po chwili nam wszystko widokami.
Dzisiaj nam się deszcz rozpadał i płacze nad losem księżniczki Libuszy, która mimo że tak ważna w historii Czech przez długi czas nie była uznawana przez historyków za postać historyczną. W końcu podobno została uznana. To jest początek ósmego wieku. Legendarny książę Krok nie został, ale być może tutaj była jego siedziba, gród, który rywalizuje z Hradczanami o tytuł Gniazda Praskiego. Chociaż to jest bardziej skomplikowane, bo jak zanurkujemy w historię wczesnoczeską, to mamy jeszcze wzgórze Żip, wzgórze Budec, Lewy Hradec. Wszystko to niedaleko, ale na północ od Pragi. No i tutaj znajduje się kilka bardzo ważnych pamiątek dla historii państwowości czeskiej z Bazyliką Świętego Piotra i Pawła za moimi plecami, a także cmentarzem pełnym różnych ważnych osobistości czeskich oraz romańską rotundą, uwaga kogo? Svatého Martina.
To ta rotunda. Jest to jednocześnie najstarszy bodaj kościół, świątynia w Pradze. A to dla odmiany jedna z młodszych w sercu dzielnicy Winohrady, czekająca również na wpis na listę UNESCO. A to oznacza, że teraz prawie na sam koniec odcinka będzie Žižkov i Winohrady. Polecamy w szczególności dla osób, które na Pragę mają więcej niż trzy dni weekendu, na przykład cztery lub pięć. Ale opowieści o Winohradach i Žižkowie dostarczy nam mieszkająca tu prawie całe życie przemiła przewodniczka, która nas oprowadza. Twierdzi, że nauczyła się języka polskiego samodzielnie, oglądając polską telewizję, dziś oprowadza polskich turystów.
Dzień dobry. Trzeba zajrzeć do Žižkova Winohrad, żeby w końcu spotkać Czechów. <laughs> Przez to, że Praga jedna, jeden jest piękny deptak historyczny, ale tam już Czechów nie ma. Wszystkie restauracje służą turystom. Przepiękne widoki mamy. Spotkałem tutaj Państwo świetne jedzenko i za trzecie ceny, którą jest na Pradze jeden. No i przede wszystkim kultura. Jest to dzielnica, obie są dzielnicami bohemskimi. Galeryjki, koncerty na otwartej powierzchni.
Skoro Žižkov, to zapytam oczywiście w rankingach na największych Czechów pewnie wygrał Jan Žižka, tak?
No, był między kandydatami, ale w, niestety w, nie udało mu się teraz. Nawet kartofelną, kartofelny medal czwarty nie miał.
Pierwszy się, został wybrany przez Czechów Jara Cimrman.
A co to za człowiek? Nie kojarzymy go z Wikipedii ani encyklopedii.
Bo to nie jest człowiek z, z mięsa i kości, to jest człowiek wymarzony. Najlepszy Czech, który kiedyś mieszkał. Nie wiem, czy Państwo pamiętają film Kolia albo nie, w Niebieski Świat, w Twa Modry Świat Zdeńka Svěráka. Za czasów komunistów, kiedy Czechom do wiele do uśmiechania nie zostawało za bardzo, to ufundował teatr ten człowiek, Zdeněk Svěrák. I wymyślili sobie z kumplami satyryczne komedie, które e, gadają o Jaru Cimrmanie. Czech, który ma niemieckiego nazwiska, bardzo częsta rzecz u nas, który wszędzie był trzy razy, wszystko wie, wie i wszystkie wynalazki światowe to jest jego praca.
No i to jest właśnie cały czeski humor, chyba jedyny dorównujący angielskiemu. Na przykład ta żiżkowska betlemka, czy też forma szopki, ale przyjrzyjcie się, kto pielgrzymuje do Maryi Jezusa i Dzieciątka, nawet sam Franciszek Józef. Chyba pora na piwo rezane, czyli zmieszane, i jedzenie za około jednej trzeciej tego, co w centrum miasta, czyli na przykład dwadzieścia pięć trzydzieści złotych za posiłek.
Simona nam poleciła miejsce, więc już połowa sukcesu, a lokal, lokalna e, osoba. Druga połowa to oczywiście kachna z Zeli, e, a trzecia połowa wystrój, który pochodzi z lat dwudziestych, trzydziestych, autentyczne meble. E, I można tutaj też spotkać aktorów, którzy grają w niektórych praskich teatrach. E, takie cztery połowy mamy.
Zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy, znów jesteśmy przy Klementinum. Zupełnie inne okoliczności i w zupełnie innym celu, bo za chwilę udamy się na koncert, na koncert przedświąteczny do kościoła Świętego Zbawiciela San Salvatore, który znajduje się zaraz obok. Nie będzie pewnie odkrywcze, <laughs> jeśli powiem, że Praga ma w swojej ofercie wiele wydarzeń kulturalnych i to przez cały rok, no ale oczywiście przed świętami jest tego więcej. No i właśnie można tutaj skorzystać z wielu wydarzeń typu koncerty w miejscach takich jak kościoły. Nie tylko ten kościół, ale w licznych innych także. Nasza pani przewodniczka polecała na przykład kościół świętego Mikołaja na Malej Stranie, podobno ze świetną orkiestrą. No ale żeby kupić bilet w ogóle na orkiestrę, Narodową Orkiestrę Symfoniczną w Pradze, to trzeba mieć wielkie szczęście, ale to dopiero jest wielkie wydarzenie.
A teraz już naprawdę prawdziwy epilog, bo zaczęliśmy koleją i koleją skończymy na jednym z najpiękniejszych dworców kolejowych w Europie. Hlavní nádraží, zdobny w Art Deco, podstawia nam pociąg bez przesiadki na Górny Śląsk.
I tą dworcową secesją kończymy dzisiejszy odcinek. To by było na tyle.
Mamy nadzieję, że zaskoczyliśmy nawet tych, którzy już w Pradze byli raz, dwa, nieszablonowymi miejscami. A na koniec
Chcieliśmy Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze w nowym roku.
oczywiście jak najwięcej podróży, ale jak niekoniecznie to jest wasza największa pasja, to po prostu szczęścia i zdrowia.
Zapraszamy do oglądania innych naszych odcinków. Do zobaczenia.
W przyszłym roku.